Cześć, witam. Zapraszam Was dzisiaj na powtórkę od IzyiBotka. Rywalem IzyiBotka jest Wiki NG. Mamy tutaj Malika i Kelthora. Dobra, gramy, gramy. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj masowy szał, gniew Arkata, mumia, drzewo, wisielców. U Kelthora, czyżby to już było troszeczkę komba z harpiami? Zobaczymy. Dobra, tutaj szybko poszedł masowy szał. To może zrobić grę IzyiBotkowi. No, zobaczymy. A tak z ciekawości, 3 surowce, 3 many kosztuje masowy szał. Kolejne drzewo wisielców. Słuchajcie, mam kawał od IzyiBotka. Mam nadzieję, że go nie spalę. O, jeszcze gnijąca mumia. <clears throat> Kawał brzmi tak. Czym się różni Malik od Sandora? Sandor ma magię ziemi i nie sadzi lasu, a Malik nie ma magii ziemi i sadzi las. <laughs> To tyle. <laughs> No zobaczymy, jak to wyjdzie na filmie. Mam nadzieję, że nie spaliłem tego. Dobra. Tutaj Kelthor też nie ma magii ziemi. Okej, gramy dalej. Coś tutaj przeoczyłem. Poszło trochę zaklęć. Gniew burzy. Ognisty pocisk. Wracamy do gry. Dwa drzewa na cmentarzu. Ale teraz trzeba uważnie śledzić grę IzyiBotka, ponieważ Malik za 4 wyciąga, przywraca do ręki wybraną kartę stworzenia, która po zakończeniu twojej ostatniej tury znalazła się na cmentarzu. Troszeczkę szybko tutaj panowie grają. Trzeba to ogarnąć. Dobra. IzyiBotek to ogarnął. Mamy gniew Arkata. I sytuacja jest opanowana w komentarzu, jak i na planszy. 8 do 10.
Dobra, mamy mogilnik. No i faktycznie sadzenie drzew jak na razie skutkuje dobrą grą. No tutaj sporo różnic, sporo też robi masowy szał oczywiście. <laughs> To było dobre z tym sadzeniem drzew. Okej, dobra, skupmy się tutaj na grze. No a ciekawe, co teraz zrobi IzyiBoteq. No jest tu uwiąd. Jest most. Można przestawić drzewo. No, spoko, okej. Wszystko gra. No jest tutaj ołtarz ofiarny i dochodzi gniew burzy. Jest tutaj gnijąca mumia, która w nekropolii teraz po dodatku czasu odnowy, no, gra główną rolę, no jedną z tych głównych. Już widzę w kilku dekach jest to stworzenie. O, tutaj IzyiBoteq wymienił karty. No, w sumie okej. To się nie sprawdzi. Mogilnik drugi i co się teraz stanie? Ale pięknie to wyszło. Tu oczywiście wróciła gnijąca mumia. No i tutaj olifant no, szybko ląduje na cmentarzu. Przez tą umiejkę gnijącej mumii. Jak ginie, to nakłada ta sama liczba liczników trucizny ląduje na stworzeniu, które niszczy gnijącą mumię. Okej. Kolejny gniew Arkata.
<laughs> Faktycznie sadzenie lasu no, rządzi w tym odcinku. 8 do 6, ok. Gnijąca mumia, dwa drzewa wisielców. Jakoś teraz mi się skojarzyły te drzewa z sagą Wiedźmina. Zresztą w wielu filmach i książkach można spotkać wisielców. Ojejku, te animacje są tragiczne. Ja wiem, że można je usunąć, ale ja zawsze jak w coś gram, albo tutaj na przykład nagrywam, to wszystko zostawiam oryginalne, prosto od twórców gry. No mam nadzieję, że dodadzą opcję wyłączenia. Okej, dobra, Zefiria. No to troszeczkę... No czy to jest początek końca? Tutaj ma jeszcze kilka stworzeń. Kelthor. Ale... Okej, mamy Olifanta. No ładnie, upiór pustki. Z umiejki Malika. Nić. Aha, i tyle. Zostaje dwa surowce tylko. No i mamy tutaj napastliwą furię, która też powróciła. 3, 1, 5 za 4, no spoko karta. Ale to chyba jest koniec Kelthora.
No właśnie, upiór pustki. Wyciągnięty z cmentarza. Tutaj na wszelki wypadek uwiąd. I <laughs> jest to GG. Co tu się porobiło? Zostało jeszcze 5 HP. O, sorry. No świetny, świetny meczyk. Dzięki IzyiBoteq. No ty to zawsze coś podeślesz konkretnego. Oczywiście wszystkich was zapraszam do podsyłania powtórek. Dopóki tutaj jeszcze nie wyjdą pakiety za golda, no fajnie, fajnie by było coś nagrać od was. Może macie jakieś ciekawe deki. No tutaj Easy rozkminił system po raz kolejny. <laughs> Sadzenie lasu, no faktycznie, faktycznie. Plus w tym lesie jakieś upiory i jest totalny kosmos. <laughs> Dobra, co my tutaj mamy? Jeszcze zobaczmy, zerknijmy na statystyki. Aż 18 użytych stworzeń przez Wiki. A IzyiBoteq tylko 8. No spoko. Kurczę, no fajna powtórka. Dzięki IzyiBoteq jeszcze raz, kurde. I zapraszam was do lajkowania, do komentowania. Fajna powtórka, naprawdę. Szkoda, że taka krótka. Dobra, to nic. Zapraszam was na kolejne filmy Duel of Champions. I widzimy się już niebawem. Plany publikacji filmów z Duela znajdziecie oczywiście w dziale informacje. Tam jest mniej więcej wszystko rozpisane. Czasami może coś nie wyjść. Wiadomo, trochę ciężko z czasem, ale staram się w te dni, które tam są rozpisane, wrzucać te filmy z Duela, jak i z innych gier. Zapraszam Was też do innych gier. Mam nawet do rozdania trochę kluczy do Spellweavera, ale nie ma chętnych. Trudno. Okej. Super, dzięki. Dzięki jeszcze raz i widzimy się w kolejnych filmach. To na razie, trzymajcie się. Cześć!